Witam was, dziewczyny, już w drugim odcinku z serii Randomimy. I na waszych ekranach, proszę bardzo, piękna gra Mortal Kombat X. Tak, bardzo długo czekałem, aż będę mógł ją nagrać, bo najpierw kupiłem sobie tę grę za pieniądze z, ze świąt jeszcze Bożego Narodzenia w ogóle. Potem miałem ogólnie problem, bo okazało się, że mój komputer ma losową kartę graficzną i dupa, i nie da się grać. Potem, te, znaczy teraz, bo w tym miesiącu kupiłem sobie nowy komputer, tak jak już kiedyś tam na przykład Snipey mówiłem, parę osób o tym już wiedziało. Kupiłem sobie nowy komputer i teraz mogę w końcu grać. Ale kolejny problem. E, niestety nie ogarniałem tych, nie ogarniałem programów do nagrywania. Ale na szczęście teraz już mam dostęp do tego wszystkiego. Już wiem, co trzeba zrobić, co gdzie jak w ogóle. I myślę, że pierwsze co zrobimy, to wiecie, bo ogólnie ja na serii Randomimy chcę przejść na wszystkich postaciach wieżę. Tylko że w moim wykonaniu to trwa strasznie, strasznie długo. Więc te wieże będą po prostu na poziomie bardzo... Poczek- poczekajcie chwilę. Bo muszę, bo muszę jedną rzecz zrobić, bo muszę przesunąć kamerkę. Okej, już jestem z powrotem, przesunąłem kamerkę. Bo widzicie, mi zas- zasłaniała mi tam na dole postacie i pewnie wam też. I myślę, że yy, pierwszą wieżę sobie pociśniemy postacią losową. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Swoją drogą, moja kamerka też nie jest za dobra, więc możecie mi tam trochę spóźnioną mieć kamerkę. Yy, ogólnie będę musiał też wyłączyć na chwilkę jeszcze, żeby sprawdzić, jak się nagrywa. Więc jeszcze, przepraszam, ale jeszcze chwila przerwy. I po raz kolejny muszę was przeprosić za przerwę, ponieważ niestety yy, głupi ja myślał, że się nie nagrywa, a się nagrywa. Okej, to teraz już możemy cisnąć. A, i od razu też chciałbym przeprosić za... Yy, bo ja mam strasznie głośną klawiaturę. A że jak nagrywam na laptopie, to nie da się jej odsunąć i od mikrofonu i będziecie ją stra... i to strasznie głośno ją, to strasznie ją łapie. Czekajcie, lampę sobie przesunę.
Dobra, jest dobrze. Um, ona, ten mikrofon będzie strasznie wyłapywał dźwięki klawiatury. Może czasem nie zagłuszać nawet. No ale tak jak mówiłem, pociśniemy sobie postacią losową.
Sub-Zero.
Dobra, ale tego to ja chciałbym sobie wybrać. O. Tego nie chcę, tego też nie chcę. Chociaż może... Tak, to, to już wolę, bo to jest chyba najlepszy y, Sub-Zero jaki jest. I na bardzo łatwym, tak jak mówiłem, bo mi te wieże strasznie długo zajmują, bo jestem lamą. Swoją drogą, jeśli gracie w, w Mortal Kombat X, to napiszcie mi w komentarzu, yy, kto jest waszą ulubioną postacią. Snajpy ty nie pisz, bo ty wiem, że Devora.
You will know the chill of death.
I, i ten, i jak wam idzie w grze.
I disagree with that assessment. Round one. Fight!
Ja tam nie słyszę, co oni do mnie gadają, znaczy do siebie, ponieważ e, niestety e, będę musiał sobie adapter kupić, czy jak to tam nazywa.
You grow weaker.
No, niestety mój komputer ma tylko jedno wejście, a ja mam i te, i słuchawki, i niestety mm, mikrofon osobno. A poczekajcie, swoją drogą sobie zaznaczę. Dobra.
Round two. Fight!
Swoją drogą to, to też nie jest zbyt dobre umieszczenie tej kamerki, bo nie widzę z kolei, jak mu życie tam spada. Ale, o dobra, teraz już widzę, bo <laughs> spadło na tyle, że już mnie zasłania. Proszę i proszę. I jeszcze waczka. O.
Finish him!
Ty, a. Ty, ty. Proszę. Pa, pa.
Sub-Zero wins.
Beautiful.
Fatality.
Swoją drogą mogą się też zdarzyć takie momenty, jak nie będę gadał, bo ja po prostu jeszcze takiego odruchu w sobie nie mam, co by gadać po prostu do pustego komputera. Jak nikt ze mną nie gra. Ale myślę, że jak Justa wróci, bo w ogóle Justa jest w Niemczech, pojechała na majówkę. Ja to teraz ostatni dzień mojej majówki nagrywam. To jak Justa wróci i będziemy mogli już razem grać, to i ona tam będzie pewnie mi też komentować serię. A, już się boję, co to będzie,
A dead man walks.
You will know the sting of winter.
jak ona przyjdzie.
You have found your demise.
Ale będzie jakoś, jakoś nam pójdzie. No. Na początku to będzie nam szło pewnie łatwo. To w końcu pierwsze poziomy. To pierwsze piętra wieży. No, dopiero drugi przeciwnik to wchodzi też w półeczki. Tak. Nie, jeszcze nie. X-ray. X-raya zaraz sobie dowalimy, ale jeszcze nie teraz.
Round two. Fight!
I teraz. Proszę. I wyrywamy kiszkę, i zamieniamy w kolec, i tniemy wożko. Swoją drogą to musiało boleć.
You grow weaker.
Ja nie ogarniam też tych wzmocnionych ataków z tym z blokiem. Więc musicie mi wybaczyć też, że nie będę ich używał. I ty. I ty, ty, ty. Proszę. I teraz drugi fatality. I urywamy główkę i tak się...
Sub-Zero wins.
A ten kręgosłup to się jak wąż wie.
Fatality.
Co? Teraz węgorz, ręka jak złamana, nakurwiam węgorza, na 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 na. <clears throat> Tak. Chwila słabości. O czym to ja... Yy... No, co tam u was? Nieważne. Ron! Proszę, niech on będzie w tej swojej super seksualnej wersji. Proszę, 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 proszę. Proszę. Yy, no i dupa i jest ubranej.
You're an easy target.
As are you.
No chciałem popatrzeć mu na klatę.
Bullets beat snowballs any day.
Round one. Fight!
Masz. Masz za to, że nie przyszedłeś rozebrany. A mówiłem ci, przyjdź rozebrany, to będziemy się bawić. A ty nie, nie przyszedłeś. I co mi, co mi w twarz strzelasz? Co? Do łóżka nie poszliśmy, a ty mi w twarz strzelasz? Ja swoją drogą prawie tam taką maską brzydkiej. Zaraz ci przyjebie rurą.
Two. Fight!
Jak tylko tam się dostanę. No, wytrącił mi z ręki. Dobra, no patrzcie go.
A gun is the best of
Masz X-raya za to. W ogóle mam mniej efektywnego Sub-Zero niż inni X-raya. Bo innych to biją po trzydzieści dwa procent, a jego tylko po czterdzieści jeden procent. Chyba że coś po prostu nie, nie pykło mu. Tak, to co słyszycie, to jest mój masznik.
Happiness is a warm gun.
Proszę. I znowu. I kręgosłup. I łamiemy. I rozrywamy. Łop.
Sub-Zero wins. Fatality.
Mam nadzieję, że nie będzie dużego rozjazdu pomiędzy głosem a obrazem. No, przy okazji sobie, przy okazji sobie. Bo ja dzisiaj już grałem trochę, więc już mam trochę tych podcinków zaliczonych. A z wami sobie resztę dopykam. Liu Kang. Wcześniej próbowałem nagrać, ale mi się głos nie nagrał, więc tak to wygląda. I właśnie z Liu Kangiem też walczyłem, tylko że wtedy walczyłem Milenką.
I felt your chill. Pray it is the end of our encounter.
To ja wiem, snajper, wiem.
It no longer can be.
Round one.
Nie mam gustu, jeśli chodzi o żeńskie postacie i w ogóle. Co z tego, że lubię Milenkę, a ty Dwora. Co z tego, że Dwora zabiła Milenkę? Co z tego, że powinniśmy być wrogami? Córa, szykuj się na fight. No co mnie depczesz? A masz. Poczekajcie, bo sprawdzę w sumie, czy... czy ten, czy... Okej. S A I. A potem S I.
Tak. Nie tak. Nie tak. No bo brutality chciałbym zrobić.
Round two.
Bo lubię robić brutality. O. Tak. O. Jest pierwszy wymóg mam spełniony. Przepraszam za tą przerwę i to w dodatku w czasie X-raya. Ale niestety coś mi się stało z programem i mi się wyłączył. Dzięki, Panika. O, to skończyliśmy na tym, że mi Liu Kang robił X-raya. Au. Au, a mnie bolą plecy akurat, ała. Chuj ci w D. I teraz trzeba... Trzeba dobrym atakiem go pieprznąć. No i... I w dupę nie wyszło. Tak. Proszę. I znowu węgorzowaty kręgosłup. A on tam jeszcze łapką rusza.
Fatality.
Już łapką nie pofapisz. Przykro mi. Raiden. Raiden swoją drogą jest najbrzydszą męską postacią w grze, jaką w życiu widziałem. Chociaż w sumie to nie w Wiedźminie Trójce wygląda są brzydsze.
You will pay dearly.
No w sumie Raiden jest taki cierny.
Fight.
Korki? Ucieknąłem? No weź się zamroź.
Round two.
Chyba, że ja mam to tak zrobić. Może mi się uda kiedyś za tysiąc lat. No już prawie. O, kurczę. Teraz tak.
Czyli to jest ten faktor A. Sorki, że tego drugiego fatality nie zrobię, ale jeszcze go nie mam. Będę musiał sobie trochę pocisnąć w skrypcie. Już trochę uzbieram żetonów.
Sub-Zero wins. Fatality.
Swoją drogą, ile to będzie montowania tego filmu? Nie. Tyle cięć. Brrr. Już się boję. Przede wszystkim Kenshi. Swoją drogą tak trochę szkoda mi bić Kenshiego, bo jest ślepy i...
Sub-Zero.
Tak to jest.
Do not test me.
Może nawet uda, jak tak sprawnie, jak jakoś sprawnie mi pójdzie, to uda mi się skończyć tę piramidkę.
I merely hope to learn from you.
Tą wieżę. Nie popychaj mnie.
Test my patience.
Round two. Fight!
W ogóle nie lubię tej, tej nowej wersji Skorpiona, ale nową wersję Sub-Zero bardziej mi się podoba. No nie miotaj mną! Nie wolno mną miotać. Spadaj, spierdalaj. Spierdalaj. No! Przestaniesz ty? Czy ja mam przestać? Po raz kolejny to, co mówię, nie ma żadnego sensu. Dobra. Dostaniesz tą śnieżką. No i to też nie działa, no kurwa. To jest D, A, N, T, C. Dobra, później sobie węgorza teraz. Szkoda, że nie można tego pominąć, bo niestety mam trochę ograniczony czas na nagrywania. dziesięć minut. I no cóż. Będzie kolejne cięcie. Jeśli to wypadnie. Sonia! W ogóle dziewczyny w warkoczach masakrycznie mi się podobają, więc nowa wersji. Wersja Soni trafia w moje gusta.
Why no female Lin Kuei?
I oczywiście musiałem zapeszyć, mówiąc to, ponieważ Sonia przeszła w kitkę.
I'll kick their ass next.
Aczkolwiek nie powiem, bo kitki zawsze lubię, bo akurat dziewczyna ma kitkę. Zawsze.
Miotłem się Lianą. Masz, masz. A masz. Tysiąc twarzy Greya swoją. Tysiąc twarzy Sub-Zero. O, już nawet mam tytuł na odcinek. Tysiąc twarzy Sub-Zero. Tak, tak. Zaszącz się, że ten zatocz i padnij.
Round two.
Już.
Fight!
Masz, zamrozisz się ty? Zamroź się, kupa. Dobrze. Pójdę z drugiej strony, może tam będzie. Jest! Wyszło Brutality.
Fatality.
You cannot win.
Sub-Zero wins.
Kurwa, w końcu. W końcu ciekawe zakończenie. Ja w ogóle mam wykonać cztery Brutality. Ale na skor... Na, znaczy, ta, na Scorpion. Na Sub-Zero mi to w życiu nie wyjdzie. W ogóle ja Sub-Zero za bardzo nie lubię grać, ale jak już nam się wylosował, to niech będzie. Tak. Ja to powinienem pływać, dlatego że mam te plecy trochę
You now protect Earthrealm. A more noble way to live.
A sure way to die.
mi szwankują, ale nie mam czasu.
Round one.
E, wiem, co pewnie zaraz napiszecie. On nie ma czasu, my to samo powiedzieli. No wiem, dziewczyny, wiem. Że już jesteście na studiach, ale ja jestem małym szczurem, który jest dopiero w, w bazie. Ale to jedyne, co znam jak na razie, więc tym się przejmuję.
Round two. Fight!
Bum, młotem masz. I jeszcze raz. I śnieżka. I mieczyk. O kurwa. Nie, bo tutaj ogólnie w porównaniu do Mortal Kombat dziewięć strasznie rzadko robią postacie.
O, tak. E, strasznie rzadko robią postacie zarówno Fatality, jak i, e, jako, jak i X-Raya. Wyjątkiem jest Shinnok, który dosyć często w swojej diabolicznej wersji robi pewne Fatality. O, patrzcie, wbiłem cztery Brutality, nawet nie zauważyłem, że mam już dwa wbite wcześniej. E, ona robi w swojej diabolicznej wersji Fatality takie, że nas demony zjadają. No. Ale to już pewnie wiecie. Goro! Kurczę, ma te cztery łapki, to tam już wiadomo, co z nimi tam lecz nie. Bardzo was przepraszam, naprawdę. Ominęło was, ominął was kawałek mojego pierdzielenia. Dla was to będzie fajnie, ale ominął was kawałek mojego pierdzielenia, ponieważ wy-, wyłączyło mi się nagrywanie i tego nawet nie zauważyłem. Te dziesięć minut już minęło. I akurat w tym momencie, jak życzyłem, żeby Bandicam jeszcze chwilę wytrzymał, to zauważyłem, że nie wytrzymał. W każdym razie bitwa z Goro i, i on już jest na, na wykończeniu, więc może przynajmniej uda mi się zrobić to. Fatality. No. Aż. Teraz. Udało się.
Fatality.
Okej. To teraz Shinoszek nam został. Ja nim skończymy, bo już muszę naprawdę <laughs> kończyć. A i od razu mówię. Moje, mój komputer niestety nie uciąga tych scenek na koniec wieży, więc będziecie musieli się obyć z tą, z zacinającą się scenką na koniec wieży. Kurczę, F P S-y mi skaczą.
Sub-Zero. Your reign ends, Demon King.
Jak cholera.
Enough!
Swoją drogą w, w tym samym momencie, jak do was gadam, mi się instaluje Ion na komputerze. Więc może mi się rzeczywiście coś tam robić. Więc F P S-ami zacinać gra, ale miejmy nadzieję, że będzie w porządku. I miejmy nadzieję, że tej mojej słuchającej klawiatury nie za bardzo wyłapie.
I will freeze your soul.
Round two. Fight!
Sorry, że tak smutno zaraz się słabiam. I, i do garnuszka. Na. Om, nom, nom, nom. Dobry ginseng. I bum. Jak masz okazję na Shinoku zrobić X-raya, to zrób, bo to się nie przenosi na rundę diaboliczną. Słuchajcie, ten film już chyba każdy zna, ale pokażę go wam, bo, bo mogę. I to jest jedyny filmik w, na, w wieży, gdzie są napisy. Szczerze mogłyby być jeszcze tam na koniec. Tak, to na koniec też są, ale znaczy w sensie na koniec tam na zakończenie, na, jako zakończenie wieży postaci. Ale ten, ale mi chodzi o ten. O, o filmik, kiedy tam diaboliczny Shinnok wyje i wybucha. O to mi chodzi. Patrzcie! X-ray ci na ryj. Masz tutaj do miseczki. I wykręcamy koreczek. I szampan tryska, proszę państwa! No. To nie jest, ja to nagrywam, to jest już dwudziesta pierwsza, nawet trochę po. Więc mogę być trochę pokarzany. I troszeczkę mogę.
Grandmaster Sub-Zero knew his Lin Kuei clan would need more than martial arts to stave off future threats to Earthrealm.
A to jest to ze smokiem.
In the frozen reaches of Outworld, he found the answer. A female frost dragon with a clutch of eggs. With his ability to freeze, Sub-Zero hatched the dragonlings. They accepted their Lin Kuei masters and their training as combat mounts.
To to jest smoków jak w filmie.
With a force of dragon riders, the Lin Kuei's ferocity became legend.
Ja to bym chciał takie, takie coś.
None dared risk conflict with Earthrealm.
W ogóle te zakończenia postaci troszkę ze sobą mają konflikt, bo na przykład ten, bo na przykład w zakończeniu Kotal Khanem to się ten, to pisze wtedy, że no wiecie, że napadł Kotal Kahn na ziemski wymiar i wygrał i w ogóle.
O, i nawet brązowy cel mam wykonany. No i słuchajcie, dziękuję wam za ten odcinek. Troszkę było zgrzytów, nie powiem, bo Bandicam naprawdę... To jest moje pierwsze nagranie Bandicamem i ja naprawdę... Wybaczcie mi za te wyciągnięcie. Wybaczycie. Proszę. No, to dobrze. No, a więc czekam na wasze komentarze i na wasze lajkacze i do następnego odcinka.